Siemano moi kochani, witam was na dzisiejszym odcinku. Z tej strony oczywiście Tromba, troszkę zachrypnięty, ponieważ ostatnio było zimno i nie no, wiecie, kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata i wieczorami jest chłodno, a dzień jest ciepło. No i po prostu wiecie, ubieram się na przykład tak, potem mnie zawieje, jestem zachrypnięty. A tak serio, zaczynamy dzisiejszy odcinek od room touru, czyli wiecie, przejdziemy się i zobaczymy, jak domownicy się mają w swoich pokojach, czy mają syf, czy dbają może o czystość, czy nie? Zobaczymy. A jeżeli ktoś nie dba o czystość, to wy już wiecie, co zrobicie w komentarzach. I oczywiście ten domownik będzie zmuszony, żeby posprzątać. Dlatego lecimy w tym momencie na chatkę. Krzychu ma za zadanie karmić naszego dinozaura, ale Krzychu ostatnio pojechał na zlot i, i karmi go. Wow! Co? Co, co to było?
A tak.
Serio?
Czerwony jesteś stary, może dlatego, on nie lubi takich kolorów.
Ty, a... A tak, a się wycofuje. O, ale może w sumie tak, no. Trudno, uciekamy, bo jeszcze mnie zaatakuje. Ej, ale jakim cudem to był atak, jak on się wycofywał? <laughs> Ja widzę tutaj przez szparę, że nasi nowożeńcy mają czysto. Normalnie wchodzę wam na chatę. Pozdro. Nie no, czyściutko mają. Tutaj widać, że pojechali sobie gdzieś. Nie ma ich aktualnie w domu. Widać, że dbają, widać, że, widać, że mieszka tutaj kobieta. By mieszkał sam Karol, pewnie byłby syf. No i przechadzają się po skromnych progach naszego domu. No, Michael, Michael, co taki jesteś? Room tour robimy, jak sobie urządzili ludzie.
No gościu, nagrywasz mi syf w pokoju, co ty jesteś nienormalny?
Nieważne. Nie ma syfu nigdzie? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ale po co to nagrywasz? Jak tak to będziesz musiał wrzucić?
Nie ma, nie ma.
No panie, jakie mam syf.
No trudno, trudno.
Szlugi mam, a ty...
Domownicy są, dom, domownicy są ewidentnie podburzeni. Wuj Łukasz na przykład, popatrzcie, popatrzcie, czysto. Ciemno, ale czysto. Czyściutko, no, przy, no czyściutko po prostu. Widzimy, kto dba o to, żeby wizerunek chaty był dobry. No i uwaga, uwaga, moi kochani. Jesteśmy tutaj? Tutaj jest pięknie. Jest Marta, widzicie?
Ty oszalałeś?
Ta część pokoju wygląda oczywiście, patrz, patrz, widzisz. Pięknie, wszystko poukładane. Marta, wszystko ładnie, pięknie. I uwaga! Uuu. Siemano, jestem Spulas. W dzisiejszym odcinku będę robił syf. Widzicie, niestety Spulas nie dba o porządek. Piszcie mu, wbijajcie do niego na Instagrama i piszcie mu, że ma sprzątać. Tutaj, teraz na moim czole macie jego Instagrama, wbijajcie i ma sprzątać dla was. I proszę bardzo, poczciwy Krzychu pojechał, wrócił. No i widzicie, Krzychu, Krzychu też ma porządek, ale tylko ciekawe, czy dlatego, że tutaj Karol ma swojego kompa i robi live'y i po prostu Krzychu nie chce mieć przypału za to, że robi syf, czy po prostu nie chce mieć syfu. No i wpadamy też do mnie do pokoju i uwaga, hmm, Piotruś, jak oceniasz? Prócz tych rzeczy, które są tutaj, nie ma ich jak coś, nie ma ich. Nikt ich nie widział, ja sobie na imprezę.
Dobra, teraz nie widzę, w takim razie masz tak... Okej, Matisz.
Nie pościeliłem łóżka, bo wiesz jak jest, bo y, kiedyś czytałem na internecie, że jak pościelisz łóżko, to więcej bakterii się w nim zbiera. Jak jest takie to wtedy jest git, nie? Poza tym miałem Puszka, Puszek dba o bezpieczeństwo w moim domu, yy, znaczy w moim pokoju i on tutaj dba o sprzątanie i po prostu dzisiaj stwierdził, że nie trzeba sprzątać, więc dzisiaj nie sprzątamy. A w dzisiejszym odcinku wraz z, ze Współlasem i z małym Michałem, który jest niewyspany i wkurzony, że mu wszedłem do pokoju i że ma cztery skarpetki na podłodze i eee, nagrywasz mi syf. Będziemy rzucać do kosza. Co o tym sądzisz?
Super pomysł.
Tutaj do Współlasa i mówię do niego: Współlas, trzeba nagrać jakiś odcinek, jest ładna pogoda, nie ma co nagrywać statycznych odcinków w, w domu. A Współlas do mnie: nagraj najdziwniejsze rzuty do kosza. Ja mówię: Dobre. Pulas, jak widzieliście na ostatnich odcinkach u Friza, robi salto do przodu, więc rzut do kosza saltem. Także zrobimy jakieś siedemdziesiąt cztery powtórzenia, aż wyjdzie i wy zobaczycie oczywiście to powtórzenie, które wyszło. Chodź, Spulas, lecimy. Lecimy. Przy okazji, moi kochani, jak widzicie, mamy nowe, nie wiem jak się nazywa, trzymadło do Cybergaja. Nie wiem jak się nazywają to, te, te, te rzeczy, nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie mamy nowe, może jakieś gripy czy coś, jak to się nazywa?
Nie wiem, stary. Ja pokażę, jak to wygląda po prostu.
No, nowe jakieś, bo one są dużo lepsze. A my ostatnio bardzo dużo trenujemy z Karolem, ponieważ czekamy tutaj na pewne osoby, które chcą zostać ograne w tego właśnie Cybergaja. Zagramy sobie jakąś rundkę testową. Dziwne, nie? Takie ma... za małe chyba.
Strasznie małe.
Wydają się trochę za małe, odnoszę takie wrażenie. Tamte jak się trzymałem, to byłem taki bardziej pewniejszy, że to trzymam, a tutaj tak... Tak, jest. Tak spędzamy poranki, wieczory, grałem w Cybergaja na rozgrzewkę. Czasami na przykład, czasami z Karolem na przykład zamiast robić cardio przed treningiem, to gramy dwadzieścia rund w Cybergaja i potem idziemy ćwiczyć, nie? Także jak nie lubicie bieżni, to możecie na przykład zagrać w Cybergaja na rozgrzewkę, nie? Przegrywam, przegrywam z gościem, który ma jedną rękę. Jednoręki bandyta.
On dużo lepiej niestety.
Jak tam, Piotruś, ciężko się gra z kamerą w ręce?
Troszkę, a! Jak widać, nie jest najgorzej. cztery cztery. Aj, aj, aj.
Ej, co? Ej, stary, wyleciało poza ten, cześć?
Ale punktu mi nie nabiło w ogóle.
No, bo nie, wle nie wleciało w ogóle. Jak to się stało, to nie wiem, nie? Jakim cudem takie coś mogło tutaj stąd wylecieć, powiesz mi? Patrz, to wpada tu i tutaj do, do dziury.
Tylko że nie było tak silne, że...
Którędy, którędy to wyleciało? To tędy?
Myślę, że tędy, no. Nie.
Jakim cudem? Czekamy na ogarnięcie się współlasów. Idziemy zrobić jakieś dymy na podwórku domu ekipy.
Michael, ja już ci tłumaczyłem trzy razy w tym tygodniu, że jak ktoś żartuje, to to jest nie na serio do końca. Tak generalnie działają żarty.
W kolejnym odcinku współlasy się pokłóciły. Prrrra. Ostatnio pokłócili się w aucie jadąc do Berlina, dzisiaj pokłócili się w domu ekipy przed rzutami do kosza. <laughs> Który z współlasów jest mniej obrażony? Młody jest mniej obrażony. Dobra. Mikser ma dla was do zaprezentowania salto w przód. E, jako że Krzychu robi salta w tył, w sumie do przodu też robi, to Mikser stwierdził, że ha! Skopiuję Krzycha i też będę robił salta. No i Mikser robi salto. Spróbuj, spróbuj rzucić, tylko w tamtą stronę rzuć. Spróbuj rzucić, robiąc salto do przodu.
Będzie to wyglądało w następujący sposób.
<laughs> Ja trafisz w trampolinę. Ten rzut miał bardzo mały impact taki, wiesz? Tak poleciał tak, jakbyś tak ledwo rzucił. Ale to może fajnie wyglądać, także kilka prób na pewno z tym zrobimy. Idziemy ustawić jakieś kamery i, i będziemy rzucać. Najpierw spróbujemy z trampolin. Ja spróbuję zrobić salto w tył i zobaczymy, czy mi się uda rzucić. Nie no, na lecie można, nie? Rzucić. Zrobiąc salto w tył też można rzucić na lecie chyba. Zobaczymy, może się uda. Przydałoby się, żeby chociaż jedno się udało, żeby na odcinku tam coś fajnie siadło. No i co? No i chyba jakiś dach, co? Jakiś dach, dach będzie spoko. Na, na dachu byłem już kilka razy.
Myślę, że tak stąd, tam, to nalajcie, nie? Dobra, moi kochani, niestety, ale dzisiaj współlasy są osobno, ponieważ mają kryzys małżeński i tylko jeden ze współlasów ma dobry humor, drugi niestety ma trochę gorszy, więc nagrywamy tylko z jednym. Ach, muszą się dotrzeć, wiecie jak to jest na początku każdego związku. Ale to nie zmienia faktu, że przynajmniej jeden z nich jest ze mną i to przynajmniej ten, który robi salto, bo ten drugi nie umie robić salta, więc salto tak czy jak zobaczymy w dzisiejszym odcinku. No, dawaj mikser, chodź, zrobimy, zrobimy kilka prób, pewnie będzie ich około czterdzieści siedem. Powiem wam na końcu, nie? Puszczę wam w przyspieszeniu jakieś próby, powiem wam na końcu ile było, zresztą zobaczycie na filmie pewnie.
Dobra chłopaki, to już się kameruje.
A, tu się kameruje, tu się kameruje, uwaga! Może najpierw jakieś zwykłe rzuty po prostu z trampoliny.
Ja w zwykłych akurat się za bardzo nie specjalizuję. Ale takie z saltem mogę, mogę wykonać. Rzut do kosza z saltem do przodu. Kurde, jak blisko, co jest grane?
Wow! Ej, u, ej, to może się udać, jeżeli opanujesz technikę i będziesz robić zawsze, wiesz, podobnie, to się może udać za jakimś siedemnastym razem.
No.
Ale wiesz, kto wypierdziela, ten zapierdziela. To jest grzeczna wersja prawa Pascala. Kto zna prawo Pascala, niech napisze w komentarzu. Tylko z cenzurą, nie wiesz o co chodzi. Nie można przeklinać w internecie. Wow! To był rzut do tyłu!
Dobry rzut. Za bardzo, ale...
<laughs> Będziemy ten odcinek nagrywać pewnie tyle, co trickshoty na, na ekipę. To czwarta próba. Uff. Mikser powiedział, że wie jak, więc zobaczymy, czy wie jak. Musi, musi! Nie! Nie! Moi kochani, dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek może być lekkim niewypałem, ponieważ nasza piłka wleciała do tej wody. Ta woda prawdopodobnie ma tyle substancji chemicznych, że jeżeli włożę tam rękę, to mi ją wypali. Blender! Co zrobiłeś? Na szczęście mamy przyrząd, który zmodyfikował Krzychu, więc możemy, że tak powiem, wyciągnąć piłkę. Swo- swoją drogą, moi kochani, kto nie czeka, kto nie czeka na otwarcie basenu w domu ekipy? Kto nie czeka? No, Spuras mówi, że on, ale Spuras jest dziwny. Śmierdzi jak woda. Czyli w sumie normalnie. Dobra, okazało się, że ta woda jednak nie jest taka zła. Blender się będzie regenerował, a ja pójdę na balkon do wujka Łukasza. Wow! Co jest grane, wariacie? Very good, dude. Dawaj, dawaj, zblendowany. Moi kochani, w dzisiejszym odcinku zobaczymy nieporadność w podawaniu piłek do kosza. Dawaj! I teraz ja szybko.
Wydaje mi się, że łatwiej się rzuca piłką tak na jedną ręką, nie?
Aj! Basketball trickshot, to daj. Koszykówka, sztuczki, strzały.
<laughs>
Zasady to zasady, nie?
Reakcja z góry, reakcja z dachu na rzut Krzycha do kosza. Jest blisko ten kosz, zobacz, co mi dzieje, zobacz, wiesz, oceń, oceń, oblicz odległość, ale za to piruety robisz dobre, nie?
Niezła próba. To jest grane!
To było dobre, byk!
Nie no, nie zrobię, nie jestem w formie, jest, mam doła dzisiaj.
Krzychu ma doła, patrz na niego, patrz, jak jest smutny. Krzychu, czemu jesteś smutny? Jak widzicie, moi kochani, tak to właśnie wygląda. Zresztą widzieliście backstage naszych trickshotów, ciężko się robi takie rzeczy.
Może nagraj po prostu odcinek, jak zmarnować cały dzień z ekipą.
Jak zmarnować ca jak, jak zmarnować piękny dzień w domu ekipy? Na przykład wiesz, możesz sobie siedzieć, nie? Siedzisz sobie spokojnie i robisz po prostu tak, nie?
Prawie zabiłeś miksera.
Prawie zabiłem z pulasa.
W ogóle, tylko tu kolegę. Ale tutaj kręcę, nasz dom. Kręcę tylko nasz dom tutaj.
Ale nasz dom nagrywamy, bo tutaj...
Jak najbardziej rozumiemy, rozmawialiśmy na ten temat.
Dymy, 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 sąsiedzi, sąsiedzi robią dymy, nie możemy nagrywać ich domu. Na szczęście możemy nagrywać swój, ha. Mogła do Google'a napisać, że nie mogą robić zdjęć satelitarnych, nie?
Nie no, ale...
Do NASA.
Jak jeszcze parę razy nie wyjdzie, no to jak zmarnować dzień w domu ekipy, myślę, że jest dobry pomysł i do nagrania dzisiaj.
Na razie, na dzisiejszym odcinku nie wyszło nam nic.
Dobra, to ja w tym momencie muszę to zmienić i zrobić... Dobra, nieważne.
Nic.
Zrobić nic. Woo! W dzisiejszym odcinku generalnie robimy nic. Nie! Jakbyś to zrobił, to bym chyba umarł.
<laughs> To myślę.
W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak wyciągnąć piłkę z wody. Dobra, schodzę tędy, bo jestem, wiecie, nieugięty.
Następnym razem.
Mm, dobra. Następnym razem będzie więcej szacunku w stronę.
Pogodzili się, uuu, pogodzili się. A ty nie widziałeś.
Pulasy się pogodziły? Ej, yo, what's up, Pulas?
Teraz już możemy cię zaatakować podwójnie. Dawaj, Michael, bierzemy go.
Dobra, to było na tyle zrzutów do kosza. Teraz posprzątamy trochę dom ekipy. Jak widzicie, niestety nie jest łatwo, nie jest łatwo.
To jak to się odpala?
O! Krzychu, kto wie, jak to się odpala? Przecież Krzychu, kto wie, jak to się odpala?
Mike co odpalał ostatnio.
Robimy tak, normalnie, moi kochani, na dzisiejszym odcinku był już room tour w domu ekipy. Na dzisiejszym odcinku były też nieudane rzuty do kosza. Na dzisiejszym odcinku będzie też sprzątanie domu ekipy.
Co to?
Ja tu skaczę i was wołam.
No tak! No tak, please. Nie, no najpierw ci dać, proszę do bramy.
Nie.
LOL.
O, brama twarda! <laughs> Super.
Zostawmy go w spokoju, on jest w swoim świecie. Zostawmy go w spokoju. Kołaj, dawaj, zrobimy wojnę na oczy.
Jest! To teraz już zaczynamy?
Chodź, zapraszam cię do stołu, w którym zniszczę cię.
Dobra, dobra. Wyglądam jak... Wyglądam jak...
Jak to?
Jak Tromba Bomba. Ten słynny instagramowy influencer.
Ściągam okulary. Dobra, najpierw szybko wojna na kciuki, dawaj szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pyk, lecimy. Minigierki. Moi kochani, jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich minigierek, na przykład walka na oczy o pieniądze, albo walka na kciuki o, o milion złotych, o dużą kwotę w gwiazdkach, przegrałem, to oczywiście wbijajcie łapy w górę. Nie zapomnijcie też o subskrypcji mojego kanału, czego oczywiście nie powiedziałem, czego nie powiedziałem na początku, ale wygrałem właśnie z tą wojnę kciuków, także lecimy z tematem. O nie, okulary. I w tym momencie przed waszymi ekranami pojawiają się nasze twarze i walczymy. Ostatnie zamoczenie oczu. Trzy, dwa, jeden. Ale było ciężko, ale było ciężko, Jezus Maria. To był najcięższy challenge na świecie. Jeszcze jedna runda.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden. A mi się chce śmiać, że w międzyczasie to jest straszne.
No nie, nie.
<laughs> Ale jest tak ciężko, tak bolą oczy, że to jest niewiarygodne. Jeszcze jedna runda cię dzieli od tego, żebyś przegrał, a mnie od tego, żebym wygrał. Prosta matematyka, kalkulacje, wiecie o co chodzi. Trzy, dwa, jeden. Oglądałem sobie taki horror i tam było takie coś, że chłopak był... Dobra, oglądałem, przegrałem. Dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Nie, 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 nie dało się. <laughs> Nie dało się. Dobra, moi kochani, przed decydującą rundą jest dwa do dwóch. Na moich okularach właśnie pojawia się guzik, dzięki któremu zasubskrybujecie mój kanał. Musicie tylko zrobić to samo, co jest na nim, czyli zejść na dół, kliknąć w niego i wtedy wszystko będzie tak, jak należy. Ostatnia runda. Dobra, teraz już nie ma szans, nie ma szans, że przegram. Nie ma szans. Trzy, dwa, jeden. A mam wrażenie, że ten śmiech to mi przeszkadza. Jest, ale, ale jest tak, to jest taki ból, jakby ci ktoś, stary, palił oczy, nie?
No jak już, jak już przekroczysz ten moment, to potem jest tylko takie...
Ten moment,
I z każdą sekundą coraz bardziej tylko się piecze, no.
z każdą sekundą oczy się oczy palą, oczy palą.
Dobra, muszę zrobić oczy kąpiel.
A ja w tym momencie pójdę i pomyślę, co zrobię ze swoim życiem. Tym razem może uda mi się zrobić salto w tył, moi kochani. Na zakończenie odcinka szybkie.
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja umiem robić salto, ale tutaj mam dziwne wyobrażenie, że, że mi coś stanie, nie?
Ej, tutaj jeszcze nie robiłeś, nie?
Jak to się mówi, potrzymaj mi piwo, to ja robię, potrzymaj mi okulary.
No, no tak prawie, prawie.
Było blisko.
Okej, dobra.
Pokazać ci, jak się robi salto.
Umiesz?
Telefon.
Dobra, moi kochani, ja niestety... Czekaj. Co? Dobra, moi kochani, ja niestety nie umiem zrobić salta. Ej, ale on skoczył, to zrobi salto. Czemu ja jestem takim... Co?
Teraz ty. Tak samo musisz wejść i robisz.
I od razu, od razu, dawaj! To było ze śrubą od razu,
To było ze śrubą!
sto osiemdziesiąt.
Zrobię śrubę! Niestety, ale na trampolinie ekipy nie zrobię salta w tył, bo się boję. <laughs> Ale zrobię Mikołaj Magdziarz, tylko do przodu. Dobra, moi kochani, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Miejmy nadzieję, że w przyszłości relacje wspólnotów się poprawią, że ich związek nabierze w końcu kolorów. Miejmy nadzieję, że w przyszłym odcinku w końcu ktoś trafi do kosza, robiąc salto lub rzucając z dachu. Miejmy też nadzieję, że Mateusz Trąbka zrobi w końcu salto z tyłu na, na trampolinie ekipy. Miejmy też nadzieję, że wszystkie liście zostaną wysprzątane. A ja się w tym momencie żegnam po raz drugi. Trzymajcie się wszyscy jak najbardziej, a wspólna zrobi salto w tył. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawiać łapy w górę i wiecie, Dom Ekipy dwa tysiące dziewiętnaście. Aaaa!